W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku coś dziwnego wydarzyło się w pobliżu wschodniej granicy Polski. Tajemnicze, lśniące obiekty, nazwane złotymi kulami, zaczęły się pojawiać. Czy były częścią nowego systemu, czujnikami, elektronicznym systemem nadzoru, a może, jak niektórzy sugerowali, elementem mechanizmu bezpieczeństwa energetycznego? Wtedy krążyły plotki. Ludzie spekulowali, że te kule mogą być zaawansowanym systemem monitoringu, zdolnym do wykrywania i reagowania na zagrożenia niemal natychmiast. Oficjalnych informacji było jak na lekarstwo, a w cieniu wciąż żywej pamięci o Czarnobylu obawy dotyczące promieniowania zaprzątały myśli wszystkich. Przenieśmy się szybko do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Teraz już wiemy, że te złote kule naprawdę istniały. Polska wdrożyła gęstą sieć stacji wykrywania promieniowania wzdłuż swoich wschodnich i południowych granic. Zarządzana przez Państwową Agencję Atomistyki, Centralne Laboratorium Ochrony Radiologicznej, I M G W oraz Ministerstwo Obrony Narodowej, sieć ta obejmuje ponad dziewięćdziesiąt aktywnych punktów, wiele z nich dokładnie tam, gdzie zauważono te złote kule. To nie była fantazja, to była wnikliwa obserwacja rzeczywistości, która miała się dopiero wydarzyć. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ pokazuje, jak wizja i intuicja mogą czasami wyprzedzać oficjalne komunikaty. Podkreśla to znaczenie edukacji publicznej i dostępu do narzędzi pomiarowych. Nie po to, by wzniecać panikę, ale by łagodzić ją poprzez wiedzę. Dziś dane z tych stacji są ogólnodostępne online. Każdy może sprawdzić, czy poziomy promieniowania w jego okolicy mieszczą się w bezpiecznych granicach. To, co w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydawało się niepokojącą ciekawostką, złote kule na mapie, stało się kluczowym elementem naszego systemu bezpieczeństwa narodowego.